Czy wiecie, że za tydzień odbędzie się już 11. spotkanie w ramach projektu MalinoweFactory? Jeśli nie, no to w tej chwili już wiecie. Na to spotkanie 6 września w sobotę serdecznie zapraszam wszystkich producentów maliny, tych, którzy zajmują się malinami w gruncie otwartym, jak również tych, którzy produkują maliny w tunelach dłuższy czas, czy dopiero zaczynają. Zapraszam Was do naszego gospodarstwa w Karczmiskach. Zobaczcie, jakie błędy popełniliśmy, dzięki temu Wy ich nie popełnicie. My się pochwalimy różnymi obserwacjami z tego sezonu, sezonu wyjątkowego pod względem klimatu, pod względem cen, pod względem rynku, jak się zachowywał. O tym będziemy mówili w mini konferencji malinowej. Potem zobaczycie naszą plantację, choćby tą kwaterę, przy której w tej chwili jestem. Najmłodsza kwatera Enrosadiry, posadzona przed Wielkanocą, zaczyna owocować. Trochę doświadczeń, trochę obserwacji, trochę komentarzy do różnych odmian. Jeśli nie byliście jeszcze nigdy na Malinowe Factory, przyjeżdżajcie. 11. raz warto przyjechać w miejsce, gdzie spotykają się producenci malin. Przez te 11 lat stworzyliśmy miejsce, gdzie przyjeżdżacie, zadajecie pytania, dyskutujecie. Warto dołączyć do tego grona, podyskutować, powiedzieć czym warto by się zająć. Może wymyślimy nowy plan na maliny w Polsce. Warto o tym rozmawiać, warto tu przyjechać, warto się spotkać.